Zobaczmy, ja to lubię właśnie. Powiem wam tak, o Wersow można gadać różne rzeczy, ale przynajmniej robi ciekawy content, jest interesujący. No ten ostatni odcinek tak średnio, ale wcześniej coś tam robiła ciekawego, nie? Ja to też zawsze sobie lubię tam. Bo ja zawsze byłem fanem matki Stiflera ogólnie, nie? Więc może to dlatego. Polecam obejrzeć 1 z 10. Nie, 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 nie.
Szczerze mówiąc, bo montuję teraz ten film, znaczy już siadam do montażu, bo oczywiście Maciek go montuje zawsze wcześniej, ja po prostu siadam do finalnych już rzeczy i
Czyli po prostu do obejrzenia i powiedzenia podoba mi się albo ej, weź tu popraw.
jestem załamana, bo dźwięk jest tragiczny, o czym się jutro przekonacie, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, bo trenowaliśmy na takiej sali gimnastycznej, która była ogromna i mam nadzieję, że
O, ten to kurwa jest rybak, nie? <laughs> Ja pierdolę.
Kiedy się dowie, co to powiem, co to znaczy. To ma znaczenie, to nie było z nim, tak, bo ty wiesz, co tam jest.
odcinek z Nowciem już nagrany, a ja Was odsyłam do najnowszego mojego odcinka, który wleciał właśnie na kanał.
Nie chcę.
Zaczerpnąć tej gimnastyki.
Właśnie, jakbym był Wersow, to bym robił takie zajebiste odpały. Czyli na przykład wziął tą dziewczynę, najpierw bym się ubrał normalnie, tak jak Wersow było na fioletowo, nie? Tam ha ha ha, hi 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 i nagle, no dobra dziewczyny, to ja spróbuję, czy się czegoś nauczyłam. I bym przebrał tą dziewczynę, tak jak Wersow, założył jej perukę, żeby wyglądała jak Wersow, ale żeby nie było widać dokładnie twarzy, nie? I nagle te dzieciaki by wszystkie, ło, Weronika, jaki ty masz talent! Takie bym robił. Tylko takie, żeby było widać, że to jest z dystansem, nie że beka. Nie, że oszukiwanko, tylko że takie, wiecie, beka. Tak jak ja na przykład kiedyś robiłem z tym rzucaniem do kosza, no to tylko idiota myślał, że to jest na serio, nie? Bo jakby ciągle była ta sama przebitka, nie wiem czy kojarzycie. To taki stary mem.